Witam w dzisiejszym poradniku. Dzisiaj pokażę Wam, co zrobić, gdy się zacina Wam PlayStation. Oczywiście 2. Dobrze, do tego będą potrzebne perfumy oraz patyczek do uszu. Teraz tak. Bierzemy patyczek do uszu i tą końcówką, gdzie jest wacik, namaczamy perfumami. Ja nie mam jak tego zrobić, nie mam gdzie położyć. Czekajcie chwilkę. Okej, ja już to nasmarowałem. Psiuknąłem w to. Już jest z perfumami. Teraz tak. Wyciągamy od tą rzecz tutaj. I tą mokrą końcówką, mokrą, maczamy o tutaj ten laser. O w taki właśnie sposób. I teraz bierzemy drugą końcówkę, tą suchą, i troszkę tak pocieramy, żeby nie było za bardzo mokre. I gotowe. Gra już nie powinna Wam się zacinać. Na koniec robicie to. Tam wsuwacie. Zamykacie. Możecie grać. Już się Wam gra nie powinna zacinać. Jeżeli się będzie zacinała, to możecie mi pisać w komentarzach. Ja może pomogę. <clears throat> I to wszystko. Na razie. Dzięki, cześć.